Dzień dobry Państwu, zapraszam na kolejny odcinek programu AleAkcja na kanale CMC Markets Polska. Ja nazywam się Piotr Zając i dziś chciałbym przedstawić 10 moim zdaniem kluczowych wykresów i statystyk pierwszego kwartału 2022 roku, bowiem okres ten dobiega właśnie końca. Jest to mój subiektywny wybór. Mam nadzieję, że na podstawie tych wykresów i liczb można w jakiś sposób snuć mniej lub bardziej prawdopodobne scenariusze na kolejne miesiące. Chciałbym zacząć od rynku surowcowego. Oczywiście pierwszy kwartał 2022 roku zapisze się w historii prawdopodobnie przede wszystkim jako czas inwazji Rosji na Ukrainę. Z punktu widzenia rynków finansowych natomiast zapisze się moim zdaniem jako czas pędzącej inflacji, napędzanej cenami właśnie surowców. Dlatego na start proponuję przyjrzeć się indeksowi CRB, który jest agregatem towarowo-surowcowym. Na jego wykresie, a jest to wykres długoterminowy w ujęciu tygodniowym, widzimy, że od marca 2022 roku panuje nieprzerwany, książkowy wręcz trend wzrostowy. Linia trendu jest odłożona jak od linijki. W takim ujęciu długoterminowym widać, że cały czas jesteśmy jednak jeszcze daleko od szczytów, co daje przestrzeń do średnioterminowych czy nawet długoterminowych zwyżek na tym wykresie. W dniu inwazji, czyli 24 lutego, gdy niemal wszystkie aktywa rynków kapitałowych zareagowały spadkami, tutaj panował względny spokój, który poprzedzał, jak się potem okazało, mocne wybicie, dojście w okolice 309 punktów, co na tym wykresie widać, że jest poziomem najwyższym od blisko 8 lat. Twarzą, jeśli tak można powiedzieć, tej surowcowej hossy jest zachowanie ropy naftowej, która znów zadomowiła się z wyceną powyżej 100 dolarów za baryłkę. Głównym efektem jest niestety, ale inflacja. W lutym w USA sięgnęła ona poziomu 7,9%, w Polsce 8,5%, ale trzeba pamiętać, że wpływ tutaj taki studzący miała tarcza antyinflacyjna. Szacunki Narodowego Banku Polskiego mówią, że średnia roczna inflacja w tym roku wyniesie 10,8%. Inflacja więc trwa, inflacja przyspiesza i na razie końca nie widać. W tym kontekście, jeśli mielibyśmy wyjść do przodu, to patrząc na wykres indeksu CRB właśnie z takiej długoterminowej perspektywy, cały czas jednak popyt jest tutaj stroną dominującą i na tej podstawie należałoby się spodziewać dalszych wzrostów cen, co niestety wpisuje się we wspomniane prognozy inflacji Narodowego Banku Polskiego, które której poziomy osiągną w tym roku według prognoz wartość dwucyfrową. Dodajmy też, że czynnikiem, który cały czas oczywiście wspiera od takiej strony fundamentalnej wzrost cen, jest oczywiście wojna na Ukrainie i powodowane przez nią przerwy w łańcuchach dostaw, a poza tym w Chinach wrócił COVID, są kolejne wprowadzane lockdowny, co przecież już tę lekcję odrabialiśmy i wiemy, że to również sprzyja przerwom w łańcuchach dostaw i zaburzeniom popytowo-podażowym, co także może niestety, ale wspierać ten scenariusz rosnącej inflacji. A skoro już o inflacji mowa, to druga bardzo ważna, istotna rzecz. Galopująca inflacja zmusiła banki centralne do podwyżek stóp. W Polsce ten cykl zaczął się już jesienią 2021 roku, ale trwa nadal. W tej chwili stopa referencyjna to 3,5%. Natomiast rozstrzał prognoz co do przyszłych stóp procentowych jest ogromny. Według Narodowego Banku Polskiego to ma być 4 do 4,5%, a ekonomiści ING dzisiaj, a mamy wtorek 30 marca, publikowali prognozę, w której dają przedział 5 a 10% z uwagi na, on jest taki szeroki, z uwagi na ogromną niepewność i złożoność wszystkich czynników. No, niemniej, na które prognozy byśmy nie patrzyli, to należy oczekiwać podwyżek stóp procentowych. To dotyczy nie tylko Polski. W Stanach Zjednoczonych doszło już, też zaczął się ten cykl. Na posiedzeniu 16 marca Fed podniósł przedział stóp procentowych o 25 punktów bazowych, zapowiedział 6 kolejnych podwyżek. Europejski Bank Centralny na razie nie podwyższa stóp, ale z retoryki zniknęła już mowa o przejściowości inflacji, co też można uznać za pewien taki jastrzębi zwrot. I tak, ten jastrzębi zwrot w globalnej polityce ma przełożenie oczywiście na rynek długu. Tu chciałbym zwrócić uwagę na rynek długu amerykańskiego, bo to przede wszystkim jest rynek, który cieszy się największym zaufaniem inwestorów. Rentowności dziesięciolatek sięgnęły w ostatnich dniach poziomu 2,5%, a więc wieloletnich szczytów. Jest to poziom najwyższy od 2019 roku. Co gorsza, rentowność pięciolatek sięgnęła 2,6, a więc mamy tak zwaną inwersję krzywych, która niestety w przeszłości była swoistym alarmem i sygnałem wyprzedzającym, ostrzegającym przed nadchodzącą recesją. Oczywiście warto brać teraz poprawkę na ten sygnał z uwagi na to, że rynki są bardzo, nazwijmy to, rozregulowane. No niemniej, co najmniej jest to jednak sygnał ostrzegawczy, więc i podwyżki stóp, i ta inwersja krzywych rentowności no, powinny tutaj zapalać nam lampki alarmowe, zwłaszcza że też ten mijający kwartał, jeśli mielibyśmy wybrać jakieś słowo klucz takie z działu makroekonomii, to być może Na jednym z pierwszych miejsc znalazłoby się słowo stagflacja. Kolejny wykres, który moim zdaniem ma charakter symboliczny i jest bardzo istotny z punktu widzenia pierwszego kwartału i z punktu widzenia kolejnych miesięcy, to zachowanie polskiej waluty. Tutaj na wykresie pokazuję relację euro do złotego. Niestety, ale konflikt, wojna na Ukrainie spowodowała, że odpływ kapitału obserwowano nie tylko oczywiście w krajach, które są bezpośrednio w ten konflikt zaangażowane, czyli nie tylko z Rosji, ale z Ukrainy, ale także z rynków regionu, w tym oczywiście z Polski. Te reakcje z początku marca zwłaszcza były jak na rynek walutowy, jak na rynek złotego bardzo, bardzo gwałtowne. Sesja 7 marca przyniosła kurs euro po raz pierwszy w historii sięgający aż 5 zł. Widać tutaj na wykresie takie naruszenie górnej granicy długoterminowego kanału wzrostowego. No te wahania rzędu kilku procent dziennie to było coś niespotykanego. Narodowy Bank Polski zdecydował się, o ile dobrze pamiętam, na dwie lub nawet trzy interwencje na rynku dewiz, ale nie przyniosły one wówczas jakiegoś silniejszego efektu, tylko chwilowe, takie naprawdę godzinne stłumienie tej deprecjacji. Rynek oczywiście dotarł do poziomu, w którym był lokalnie wykupiony, skrajnie wręcz wykupiony, co sprowokowało cofnięcie, no i oczywiście też decyzja o podwyżce stóp wówczas o 75 punktów bazowych też zrobiła tutaj pewnie swoje, o wiele więcej niż ta interwencja na rynku dewizowym. Niemniej jednak wychodząc tutaj do przodu, sytuacja geopolityczna, czyli cały czas trwająca wojna na Ukrainie, no i także ta monetarna, mam tu na myśli galopującą mimo wszystko inflację i niezbyt optymistyczne prognozy co do jej poziomu na ten rok, wciąż działają na niekorzyść polskiej waluty. Patrząc też przez pryzmat tego wykresu, że jednak mamy do czynienia z długoterminowym trendem deprecjacyjnym, to zakładałbym, że i tutaj będzie ten trend kontynuowany. Oczywiście mówimy o takim średnim co najmniej terminie. Warto jeszcze dodać, tak tytułem trochę anegdoty, że do historii pierwszego kwartału może też przejść konferencja prezesa Adama Glapińskiego, na której nazwał siebie jastrzębiem, który stoi na czele innych jastrzębi wchodzących w skład Rady Polityki Pieniężnej. Skoro wspomniałem już o odpływie kapitału z polskiego rynku finansowego, to warto na chwilę pochylić się nad polską giełdą. Wojna spowodowała przede wszystkim zmianę biegunów. Ja już o tym opowiadałem, podsumowując luty. No przede wszystkim widać było porzucenie banków, branży odzieżowej, spożywczej, no i oczywiście spółek ukraińskich. Nastąpił natomiast diametralny zwrot w kierunku tak zwanej starej ekonomii. Zyskiwały branża energetyczna, paliwowa, górnicza i przede wszystkim spółki, które dostarczają produkty i usługi dla wojska czy też administracji państwowej. Największym beneficjentem wciąż pozostaje, jeśli chodzi o spółki, lubawa. I to patrząc zarówno za ten okres od 24 lutego, czyli od początku inwazji do dziś, jak także na stopę od początku roku. Są to odpowiednio plus 180 i plus 150%, więc bardzo pokaźne, pokaźne ruchy. Największa presja podażowa oczywiście dotknęła spółki ukraińskie na czele z Kernelem, Milkilandem i IMC. Tutaj w zestawieniach year to date widzą Państwo najsilniejsze spółki u góry, najsłabsze spółki na dole. I pomimo tego, że ostatnio znów te bieguny nieco się zaczynają odwracać, to mimo wszystko te trzymiesięczne stopy zwrotu cały czas pokazują, że rozgrywana jest cały czas w sile relatywnej są spółki starej ekonomii, a spółki ukraińskie, spółki odzieżowe są pod presją podaży. Trudno powiedzieć, czy te tendencje się utrzymają, zwłaszcza że ostatnio każde pozytywne doniesienie zza wschodniej granicy powoduje, że te bieguny odchylają się w bardzo, bardzo dynamicznie w drugą stronę. Natomiast pewnych podpowiedzi możemy szukać w zestawieniu numer 5, czyli spółek i indeksów z siłą relatywną mierzoną, ja lubię ten wskaźnik osobiście, mierzoną spółkami, notowaniami przebywającymi powyżej tych długoterminowych średnich kroczących, prostych średnich kroczących z 50 i 200 sesji. Na zakończenie wtorkowej sesji 29 marca na warszawskiej giełdzie papierów wartościowych były 54 spółki, które miały notowania powyżej tych średnich i 4 indeksy branżowe. Te indeksy to górnictwo, indeks WIG Energetyka, górnictwo, WIG paliwowy i WIG Chemia. Także to też potwierdza siłę tej tak zwanej starej ekonomii. Wśród spółek też przede wszystkim dominują przedstawiciele tych czterech branż, natomiast przewijają się też w tej liście m.in. spółki gamingowe, a więc można znaleźć tutaj nieco szerszą dywersyfikację, jeżeli oczywiście opieramy się o ten wskaźnik i ufamy, że ta siła relatywna się utrzyma. Warto dodać w tym miejscu, że średnie kroczące z 50-200 sesji stanowią takie umowne granice trendów wzrostowych, więc oczywiście w razie przekroczenia ich w dół przez te kursy można to traktować jako sygnał alarmowy, czy też sygnał do ucieczki, czy redukcji pozycji. Kolejny wykres to indeks S&P 500. O ile bowiem, dlaczego zwracam na niego uwagę? O ile bowiem kapitał odpływał bardzo dynamicznie z tej części świata, mam na myśli naszą część świata, czyli Europę Środkowo-Wschodnią, To im dalej na zachód, zwłaszcza za ocean, tym ta reakcja była mniejsza i bardzo dobrze pokazuje to właśnie indeks S&P 500. Obronił poziom 4200 punktów, chociaż był on kilka razy w opałach, ale jednak udało się go wybronić. Skala spadku, co jest może bardzo istotne, licząc od ATH do dołka z 24 lutego, nie przekroczyła 20%, w przeciwieństwie m.in. do DAX-a czy WIG-u, a więc ta umowna granica hossy nie została przekroczona. W tym punkcie minimalnym skala strat sięgała 15%, więc można powiedzieć, że jest to taka, że mieliśmy do czynienia z korektą, przynajmniej na ten moment, z taką korektą z tych spod znaku bardziej dotkliwych. Co istotne, od połowy marca indeks rośnie w imponującym tempie. Widać tutaj serię zielonych świeczek. Wrócił nad średnie z 50 i 200 sesji. I jeśli chodzi o zakończenie, licząc od zakończenia wtorkowej sesji, to do ATH, czyli do rekordu historycznego, indeksowi temu brakowało zaledwie 4%, więc wszystko jest na dobrej drodze. Warto dodać, że także indeksy Nasdaq czy Russell 2000 wróciły nad swoje średnie z 50 sesji, więc można powiedzieć, że Wall Street odbudowuje swoje siły szeroko, co jest oczywiście dobrym sygnałem, bo zakładając, że to właśnie w Nowym Jorku jest barometr globalnych nastrojów, szczególnie tych, które się udzielają naszej części świata, no to jest to jakiś pozytywny sygnał, jeśli patrzymy do przodu, zwłaszcza że właśnie na wykresie widać próbę wyjścia z tej korekty i jest ona całkiem, całkiem obiecująca. Na wojnie nie wszystkie rynki reagowały w taki sam sposób. Można powiedzieć, że giełdy to jest trochę taki system naczyń połączonych, więc jeżeli kapitał bardzo dynamicznie uciekał z Europy Środkowej, to musiał znaleźć miejsce gdzie indziej. Oczywiście on częściowo lokował się w omawianym przed chwilą Nowym Jorku, natomiast widać, że szukał także ulokowania w Ameryce Południowej. To jest wykres z brazylijskiej Bovespy, która pod względem stopy zwrotu od początku roku, czyli year to date, jest jednym z najsilniejszych obecnie indeksów na świecie. Zyskał bowiem od początku stycznia 14,5%. Jak widać, kurs jest w kanale wzrostowym, a średnie z 50 i 200 sesji są bliskie utworzenia krzyża, złotego krzyża, czyli takiego długoterminowego sygnału przesilenia, więc wykres ten wygląda zdecydowanie inaczej na plus, jeśli zestawimy go z indeksami giełd europejskich. Na marginesie warto też dodać, że turecki BIST 100 Jest też bardzo w tym roku mocny pomimo sytuacji geopolitycznej. Jego year to date to jest 19,9% i jemu również jest bliżej do szczytów hossy niż do pogłębienia lokalnych dołków, więc ewidentnie na te dwa indeksy zagraniczne warto być może w najbliższym czasie również zwracać uwagę. I skoro mowa jest o silnych rynkach zagranicznych, to warto też wspomnieć o rynku rosyjskim, który jest tej siły przeciwieństwem. Myślę, że ten wykres i to, co stało się 25 lutego, przejdzie też do historii rynków kapitałowych. W dniu inwazji rosyjski indeks RTS spadł w ciągu jednego dnia o 38,3%. W dzień kolejny, czyli 25 lutego zyskał 26,1%, więc ta zmienność była potężna. Natomiast władze rosyjskie, bojąc się o odpływ kapitału, o to, że inwestorzy będą się panicznie wycofywać z rynku, zamknęli giełdę. Po prostu. I od 26 lutego do 25 marca była ona nieczynna. To jest raczej rzadko spotykana sprawa, by ktoś po prostu zamykał handel, nie dopuszczał inwestorów do realizacji zleceń. Decyzja nieodpowiedzialna, niezgodna z regułami rynku, także to zachowanie ewidentnie zapisze się w historii. Już też ma swoje konsekwencje dla moskiewskiej giełdy. Została ona wykluczona z Europejskiej Federacji Giełd i zawieszona w prawach członkowskich jej światowego odpowiednika. Od kilku dni ten handel został wznowiony, natomiast dotyczy on ograniczonej liczby spółek, też jest ograniczona możliwość krótkiej sprzedaży. No więc niewiele ma to wspólnego z wolnym rynkiem, za jaki rynki giełdowe się przecież uznaje. No i tylko wtedy, kiedy są one wolne od tego typu ingerencji, to możemy mówić o realnych i uczciwych warunkach zawierania transakcji. Przedostatni wykres, do którego często wracam, to złoto. Kruszec zachował się książkowo w obliczu wojny. Widać to było bardzo dobrze właśnie 24 lutego, bo zanotował on w ciągu kilku godzin wzrost z 1910 dolarów za uncję do 1974. Potem ten kurs nieco się uspokoił, ale z tendencją wzrostową, co w ciągu kilku dni skutkowało wyjściem do poziomu 2069 dolarów. Więc granica 2000, ta okrągła granica została przebita. To jest o tyle istotne, że ten ruch wpisuje się w budowanie tej długoterminowej formacji spodka z uchem. Ten drugi element formacji, czyli to ucho, to jest właśnie to, co widzą tu Państwo na wykresie. Można powiedzieć, że to ucho się wypełniło. Teraz mamy takie cofnięcie do wsparcia w strefie 2000-1950 i zakładając, że ten długoterminowy spodek i cała formacja się wypełni, To powinniśmy w krótkim, średnim terminie zobaczyć ponowny atak na 2000 i być może przebicie tego szczytu formacji, co w długoterminowym ujęciu byłoby bardzo korzystnym sygnałem. Biorąc pod uwagę to, o czym mówiłem na początku, czyli o galopującej inflacji, podwyżkach stóp procentowych i też szukaniu jednak dywersyfikacji przez inwestorów i być może uciekaniu właśnie przynajmniej z częścią kapitału do bezpiecznych przystani, no złoto cały czas wydaje się spokojnym, ale jednak atrakcyjnym, długoterminowym aktywem do lokowania przynajmniej części kapitału, więc w tym kontekście wydaje mi się, że cały czas na kruszec warto zwracać uwagę. I na koniec Bitcoin, który muszę tutaj przyznać szczerze, pozytywnie zaskoczył mnie swoją siłą. Nie mówię tylko o ostatnich wydarzeniach i wyjściach na nowe lokalne maksima, ale ogólnie wykazał się on relatywną siłą już w dniu inwazji rosyjskiej, bo nie pogłębił tego dołka z początku roku. Utworzył wręcz przeciwnie takie podwójne dno w strefie 33-34 tysiące, tworząc tutaj taką strefę wsparcia. Nie udało się jej pogłębić. Od góry wzrosty ograniczał opór w strefie 45-46. Opór ten został przełamany w tym tygodniu. Bitcoin wrócił powyżej średnich z 50 i 200 sesji. Obie te średnie zaczęły zawracać w górę, więc tworzy się pewna szansa na przesilenie i powrót zwyżek. Tak, ta siła relatywna i analiza techniczna wysyłają tutaj pozytywne sygnały. Dobrze wygląda też to, że Bitcoin jest skorelowany mocno z S&P 500. Ta korelacja jest najwyższa od 17 miesięcy między tymi dwoma aktywami. No więc zakładając to, o czym mówiłem wcześniej, że Wall Street wraca do zwyżek, ma tylko 4% do swojego ATH i pozostaje relatywnie silnym rynkiem, jednak takim sercem cały czas giełdowego świata jest, to jeżeli Wall Street będzie kontynuować zwyżki, a ta korelacja się utrzyma, to również jest to dla Bitcoina bardzo pozytywny sygnał. Dodam też, że cały szeroki rynek altcoinów, przynajmniej tych głównych, również idzie do góry i nie jest to tylko i wyłącznie zasługa Bitcoina. Ethereum, które zbliża się do najważniejszej aktualizacji, czyli merge i przejścia na Proof of Stake, przekroczyło ostatnio poziom 3400 dolarów za sztukę. Bardzo dobrze radzi sobie projekt Ekosystem Terra ze swoją kryptowalutą Luna, która również wyznaczyła ostatnio ATH powyżej 100 dolarów i już wcześniej wykazywała się siłą relatywną. Do zwyżek wrócił też m.in. Binance Coin, Dogecoin i wiele innych altcoinów. Wypadkową jest fakt, że kapitalizacja całego rynku wróciła w końcu powyżej okrągłej bariery 2 bilionów dolarów, więc i to przekroczenie tej granicy można traktować jako swoiste przesilenie. Wygląda na to, że w drugi kwartał Rynek kryptowalut wkracza, można powiedzieć, z takim byczym sygnałem, choć cały czas należy pamiętać i brać pod uwagę, że jest to rynek bardzo zmienny, a przez to ryzykowny. I tutaj postawiłbym kropkę. Bardzo dziękuję za uwagę. Zachęcam do komentowania materiału i subskrybowania kanału. A na dziś już dziękuję. Do zobaczenia i do usłyszenia.